Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na piętnaście faktów o mnie. Film pod tytułem pięćdziesiąt faktów o mnie również jest na kanale i był to jeden z pierwszych filmów, które nagrałam. Podlinkuję Wam go, jakość straszna, trema straszna, ale można się pośmiać i troszeczkę lepiej mnie poznać, więc zapraszam do oglądania. Link będzie tutaj i pod filmem. A teraz już przejdźmy do nowych faktów. Fakt numer jeden. Nie lubię ćwiczyć. Powiem Wam, żebym ja się zabrała do ćwiczenia, to jest jakaś masakra. Znajduję sobie tysiąc pięćset innych powodów, że albo muszę wyjść, a będę spocona przecież po ćwiczeniach, muszę się wykąpać, to nie będę mogła wyjść, albo trzeba posprzątać, albo ugotować. No wszystko po prostu sobie wynajduję, byle tylko nie usiąść i nie poćwiczyć, chociaż wiem, że powinnam i że to dobrze mi zrobi, i że będę się lepiej czuła. Albo na przykład jak ćwiczę, już wpadnę w rutynę tydzień czy dwa i odpuszczę jeden dzień, koniec. To już, jak już jeden dzień odpuszczę, to już po prostu przepadło i znowu nie będę miała chęci, siły, ochoty. Mm-mm. No taka ze mnie nie fit, make-upowa maniaczka. Może się kiedyś wkręcę, kto wie. Fakt numer dwa. Na co dzień się przeważnie nie maluję. I wygląda to tak zazwyczaj, że albo mam w planach do nagrania Wam jakiś film i w nim testuję jakieś kosmetyki, albo wykonuję jakiś makijaż, więc bez sensu jest wcześniej się malować. Albo po prostu nie mam czasu, wkręcę się w dzień i potem tam, nie wiem, o trzynastej mam wolną chwilę, ale stwierdzam, kurczę, już przecież jest trzynasta, no to nigdzie już nie idę, no to po co ja się mam malować? A potem nagle się okazuje, że jednak gdzieś wychodzę, no i tak to się składa, że większość osób, które zna mnie jako mnie Ulę i make-upową maniaczkę, widzi mnie bez makijażu przeważnie. Fakt numer trzy jest taki, że uwielbiam spać. W pięćdziesięciu faktach o mnie Wam mówiłam, że zawsze byłam sową, a teraz jestem rannym ptaszkiem, nie z własnego wyboru, tylko dzięki dzieciom w sumie, no bo one są rannymi ptaszkami, więc z automatu ja też muszę być. Natomiast jeżeli mam okazję do drzemki i ta drzemka musi być taka mniej więcej godzinna, bo ja w piętnaście minut to się nie wyśpię, no to korzystam ku mej radości, naprawdę. Uwielbiam. To jest dla mnie relaks, to jest dla mnie wyłączenie emocji, myśli, wszystkiego. Ja się na tą godzinę odcinam, resetuję i jestem jak nowa. Fakt numer cztery. Nie umiem żyć według schematu. Ja nie planuję, nie spisuję niczego, w jakich punktach bym chciała, żeby jakieś wydarzenia szły. Nie umiem sobie zaplanować dnia. Znaczy umiem, ale nie podoba mi się to, o tak. Ja nie lubię mieć wszystkiego, co na przykład dnia wyliczonego co do minuty. Ja nie potrafię tak żyć. Ja lubię spontaniczne coś, że wpadnę na jakiś pomysł i go od razu realizuję. Nie odwlekam tego. Wiadomo, że tam czasami, no wiadomo, jak macie lekarza czy coś, no to musicie tam być na tą i na tą godzinę. Ale ja jakoś tak funkcjonuję, że mimo wszystko jest to dobrze w moim życiu wszystko zorganizowane.
Jednak no, nie jest to poplanowane co do minuty i przez to też nie wkurzam się, kiedy coś nie wypali i na przykład przełożę się na następny dzień. Ja jestem taka raczej spontaniczna niż taka poukładana co do minuty. Fakt numer pięć. Uwielbiam szukać tanich zamienników drogich rzeczy. Nie powiem Wam, serce boli, jak widzę, że coś, co jest niewarte swojej ceny ewidentnie, ma zawyżoną cenę i ja bardzo lubię szukać wtedy adekwatnej jakości, po prostu tańszego zamiennika i kiedy mi się to udaje, to jestem niesamowicie z siebie dumna. I zawsze tak szukam, powiem Wam, bo dużo cen w różnych sklepach jest tak zawyżonych, a i tak nie czarujmy się, wszystko to produkowane jest w Chinach obecnie, więc... Szósty fakt łączy się nieodłącznie z faktem piątym, ponieważ lubię projekty D I Y, czyli malować meble, przerabiać meble, malować ściany, znajdować jakieś starocie i wplatać je gdzieś tutaj w swój wystrój, stwarzać sobie jakieś właśnie retro czy jakieś tam inne style za małe pieniądze po prostu i lubię po prostu rzeczy z drugiej ręki. One według mnie mają taką duszę, można powiedzieć. Fakt siódmy. Niestety, ale od lat mam niską samoocenę. Ja mam zawsze jakieś ale do siebie, czy jak nagrywam filmy, już tyle filmów poszło do kosza, bo stwierdziłam, nie, to tak nie powiedziałam, to tak nie powinno być, to jest głupio. I kiedy na przykład kogoś pytam potem, no bo żal mi czasami tych materiałów, które nagrałam, czy ja faktycznie taka surowa wobec siebie jestem, no to przeważnie słyszę, no co ty od tego filmu chcesz? No przecież normalnie to wygląda, a ja tam widzę na przykład, że siedzę nie pod tym kątem i mam dwa podbródki, tak? I już mi się to nie podoba, no. I w ogóle zawsze jak ja coś zrobię, to mimo tego, że mam z tego satysfakcję, to zawsze mam wrażenie, że ktoś inny zrobiłby to lepiej. Fakt ósmy znowu łączy się z faktem siódmym. Czyli pewnie moja niska samoocena wynika z tego, że od lat choruję na depresję. Kto wie, kto widział vloga, ten już pewnie wie. Postanowiłam, że nagram ten film. Już mam nawet mniej więcej w punktach tak orientacyjnie spisane, co bym Wam chciała przekazać i jak ja sobie z nią radzę, i ten film niedługo pojawi się na kanale. Fakt numer dziewięć. Im bardziej jestem wkurzona, tym mam lepsze riposty. I nie wiem, słuchajcie, jak to się dzieje, bo ogólnie jak ktoś jest zdenerwowany, to przeważnie przeklina. Mnie się też zdarza, nawet bardzo często. Ale kiedy kogoś nie lubię, to i ktoś mnie zdenerwuje i moja cierpliwość już po prostu przekroczy ten pewien próg, to sypię tymi ripostami tak po prostu, jakbym w kogoś miecze wbijała, tak dobitnymi i to mi, to ja nie wiem, ja nawet o tym nie myślę, to po prostu wychodzi z moich ust, a potem pomyślę, kurczę, no dobre to było. No to mniej więcej działa na tej zasadzie. Fakt dziesiąty. W liceum uczyłam się języka francuskiego, z którego dzisiaj nic absolutnie nie pamiętam.
Fakt jedenasty. Nie lubię mycia głowy u fryzjera. Jest to dla mnie dosłownie krępujące. Ja wiem, że dla niektórych to jest relaks, fajny moment, a ja jakoś nie lubię, ja się nie umiem doczekać, kiedy w końcu tą głowę odchylę, bo przeważnie się tak trzyma. I po prostu jest to dla mnie no, niewygodne, nie lubię tego bardzo. Fakt numer dwanaście. Lubię filmy z motywem zemsty. I nie, żebym była jakoś bardzo mściwa, ale często domagam się sprawiedliwości, a w filmach jest to tak dobitnie pokazane i fajnie mi się to po prostu ogląda. No co poradzę, no. Fakt numer trzynaście. Niestety, jest to moja wada, ale jestem przeżywaczem. Czyli kiedy spotka mnie jakaś przykra sytuacja, ona potrafi zepsuć mi cały dzień. Ponieważ jestem przeżywaczem i to analizuję i przeżywam i w kółko i jest mi przykro i nie umiem tego przeboleć, dlaczego ktoś był wredny, jak ja nie byłam. No i to jest cecha charakteru, wiem, która niszczy po prostu mnie od środka, a nie tego kogoś, który mi tę przykrość zrobił i pracuję nad tym, ale no czasami genów się nie przeskoczy. W mojej rodzinie też były takie osoby. Fakt numer czternaście. Nawet w złych sytuacjach próbuję widzieć coś dobrego, co z tego wynika. Żeby się nie skupiać na negatywach, tylko na pozytywach po prostu. No i tak często to stosuję w życiu i powiem Wam, bardzo pomaga, żeby jakby odciąć się od wiecznego narzekania i pogłębiania żalu, w którym się jest z powodu danej sytuacji. A fakt numer piętnaście jest taki, że wszystkiego, co robię na YouTubie, czyli od nagrywania, ustawiania świateł, po montaż, nauczyłam się sama. I to już wszystkie fakty na dziś. Dajcie znać, czy się podobało. Do zobaczenia i do następnego. Buziaczki, papa! Pa!